Siema, jestem Benek.
A ja Zenek, witamy na naszym kanale. Dzisiaj nie będziemy w studiu sami, bo zrobimy sobie kilka kolorowych wielkanocnych przyjaciół.
Jak nie mamy prawdziwych, to chociaż z papieru będą.
Święta tuż tuż, to trzeba zadbać o dekoracje.
A my widzieliśmy fajne na YouTubie, a dokładnie na kanale 5-minutowe sztuczki. Pomysłów na przyjaciół jest tam mnóstwo, a my wybraliśmy wielkanocnego zająca.
Bo u nas zając jest dekoracyjnym królem tych świąt.
Przygotowaliśmy nożyce, kleje, kolorowy papier, nawet linijki mamy.
Co tam linijki, pokaż widzom, jakie mamy oczy.
Tak, kupiliśmy takie po 1 euro. Mamy niebieskie i różowe z ruchomymi źrenicami.
Jak zrobić takiego zająca, zobaczycie za chwilę.
Więc zapraszamy do oglądania.
Zapraszamy. A teraz komunikat o subach, lajkach i komentarzach. Pisać, wbijać, a nie tylko siedzieć i patrzeć.
Dziękujemy. No to teraz wycinamy paski z papieru, kolor dowolny i sklejamy. A co i jak? Zobaczcie sami.
Benek, musimy szybko działać, bo ja się głodny robię.
No ty tylko jesz i jesz.
No co? Zrobimy sobie miejsce.
Jaki wybierasz kolor?
Ja może od razu ten z góry, niebieski, lubię. Fajny kolor.
A ja zielony wezmę.
I tak wyglądają nasze zajączki. Są naprawdę fajne. Tylko na filmiku je stawiali i stały, a my musieliśmy nasze przykleić do stołu.
Ale ogólnie pomysł jest gicio, polecamy.
Polecamy. A Wam dziękujemy za oglądanie i do następnego razu.
Do następnego. A co teraz z naszym stołem?